Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii gry pod tytułem Warrior Kings na ścieżce pogańskiej. A oczywiście my kontynuujemy sobie misję pod tytułem Najemnicy Patriarchy. W ostatnim odcinku wreszcie usunęliśmy zagrożenie z tej wysepki, wszystkie porty zostały zrównane z ziemią i również nadszedł czas na to, żeby Artosa generalnie z powrotem sprowadzić na kontynent, więc niech koga się tam generalnie rusza. I myślę, że już możemy naprawdę tutaj zbierać potężną armię, by szykować się tak naprawdę już na wojnę z patriarchą na wielką skalę i rozpocząć na niego trzeba tutaj ofensywę, ale żebym generalnie tutaj to zrobił, to potrzebuję dużo więcej złota i w tym momencie muszę się tym zająć. A zatem ja poproszę tutaj z miejsca dziesięciu wieśniaków. Zrobimy sobie teraz naprawdę potężne zaplecze pod względem złota, żeby po pierwsze wybudować w ogóle te wszystkie potrzebne budynki, a potem oczywiście nająć stosowne jednostki. Ale szczerze mówiąc, my możemy sobie zbudować tutaj ołtarz ofiarny. On kosztuje tylko tysiąc materiałów i wiecie co? Na dobry początek ja sobie w niego zainwestuję. Tylko właśnie tutaj się obawiałem jednej rzeczy i obawiam się, że chyba się to spełniło. Klikam prawym przyciskiem myszy i właśnie ja tego ołtarza w ogóle nie mogę tutaj postawić. Generalnie nie wiem dlaczego, zaraz spróbuję to opanować, ale zanim się tym zajmiemy, to musimy odeprzeć armię, ponieważ idą na nas, idzie na nas jakiś szyk łuczników oraz najemnicy. Okej, w takim razie liczmy, że ci nasi strzelcy ich powystrzelają. Są tylko trzy tak naprawdę te łuczniczki i właśnie przydałoby się zrobić z nimi tutaj porządek, wysłać im jakieś wsparcie, jakiekolwiek przynajmniej, szczerze mówiąc. Jakąś ba- bardziej elitarną zawodową armię pogańską to tutaj będziemy rekrutować później, na razie sprowadźmy po prostu zwykłych. Dobra, tutaj są właśnie najemnicy, idą, więc żeby mnie tutaj nie przechytrzyli, to proszę im jak najszybciej tutaj zagrodzić drogę i jakichś strzelców sobie możemy tutaj w sumie przejąć, zawsze dwóch będzie tutaj więcej. Dobra, zniszczcie w takim razie tych najemników. Dobra, chyba ich dorwaliście. Tak, ale oni to widzę, że w ogóle nie atakują mojej piechoty wręcz. Oni za wszelką cenę chcą się dostać tutaj do jakiegoś punktu. Dobra, przejęliśmy sobie dwóch łuczników.
Skoro nalega.
W każdym razie żadni najemnicy już tutaj nie dojdą, nie ma nawet takiej mowy. A my sobie jeszcze przejmijmy dodatkowe jednostki, bo zawsze one się tutaj przydadzą. Dobra, okej, jeden załatwiony. I drugi również. W takim razie czterech przejęliśmy, resztę wybiliśmy.
Jak sobie życzysz?
Dobra, zaraz tutaj jakieś posiłki dojdą, a ja się w tym momencie spróbuję ogarnąć tak naprawdę z tym ołtarzem ofiarnym. Mam nadzieję, że to jest tylko chwilowy bug. E, chociaż zanim jeszcze to zrobię, to trzeba więcej tutaj sklepów e, zainwestować. I to zdecydowanie więcej. Szczerze mówiąc, już w kupców żadnych nie będę się tutaj bawił. Aż tak dużo złota to ja tak naprawdę nie potrzebuję w tej misji.
Chociażby się przydało, bo na ten pentagram przyzywania, z tego co pamiętam, jest dwieście złota. A zobaczymy jeszcze, jak ja to rozwiążę w sumie. Szczerze mówiąc, ten problem. Na początek postawmy tutaj sklepy, wszystko w pobliżu naszego magazynu. Na ścieżce technologicznej, z tego co pamiętam, tutaj bank był do wybudowania i dzięki temu premie były właśnie do tego złota, ale tym razem niestety nie ma co na to liczyć na ścieżce pogańskiej. Ale mimo wszystko oczywiście jak najbardziej sobie tutaj poradzimy. Dobra, i teraz pora się wreszcie zająć główną atrakcją. No właśnie, klikam prawym przyciskiem myszy i nie mogę tego postawić. Czekajcie <laughs> chwileczkę. Chociaż czekajcie, jeszcze jedna rzecz. Ja mogę pentagram przyzywania, szczerze mówiąc, zrobić. E, mi się wydawało, że w ostatniej misji patrzyłem, że to wymaga ołtarza ofiarnego, ale okazuje się, że tak nie do końca. Dobra, <laughs> zaraz zobaczymy. Dobra, powiem wam szczerze, że nie mam pojęcia, co tutaj jest grane, dlaczego w ogóle nie mogę tego wybudować. E, nie działa mi w ogóle ta budowla. Mm, oczywiście ja sobie bez niej poradzę, gdyby była taka potrzeba oczywiście, e, ponieważ wystarczą mi tak naprawdę te potwory. Tutaj oczywiście można tego diabła zrekrutować, który nas atakował e, na końcu ścieżki technologicznej. No i chciałem się generalnie e, mieć e, tą jednostkę po swojej stronie, bo ona by naprawdę fajne tutaj wrażenie zrobiła, e, ale chyba nie będzie można mieć wszystkiego. W każdym bądź razie e, zajmijmy się na początek halem wojowników i przynajmniej takie dwie budowle ja sobie chcę tutaj skonstruować. Chcę mieć tutaj szybko najmowane jednostki, a potem lecimy w pentagram przyzywania i również trzeba inwestować w bestie piekielne, a zatem proszę osiem potworków z miejsca mi tutaj rekrutować. I zbieramy już armię i pora tutaj, e, myślę, że w tym odcinku trochę powalczyć więcej generalnie tutaj e, na lądzie. Dobra, Artos już generalnie przybył z powrotem na kontynent. E, już dawno w sumie to zrobił, ale w ogóle straciłem e, na nim, szczerze mówiąc, uwagę. Niech on się przenosi do tej osady. E, najważniejsze jest to, że ta wioska wreszcie nie będzie atakowana. Więc mogę tak naprawdę e, siły tutaj sprowadzić bardziej, ale z tego co pamiętam, ten czerwony może również uderzyć od tej strony e, chyba trebuszetami, więc cały czas muszę być tutaj czujny. Dobra. E, mamy już pierwszy hal wojowników i możemy rekrutować od początku wojowników słońca. jeden siedemdziesiąt żywności i dwadzieścia złota. E, zaraz się tutaj tym zajmiemy, chociaż oni widzę, że nas atakują znowu. E, sukubusy chyba oberwą. No zaraz może go zahipnotyzujemy. Nie, nie zahipnotyzujemy niczego. Dobra, widzę, że ten gościu nie odpuszcza cały czas z tymi atakami, więc trzeba będzie właśnie kiedyś coś z nim zrobić. Ale mamy tutaj naprawdę już potężny ostrzał. Dobra. Dawajcie mi tutaj... Albo wiecie co, może się wstrzymam jeszcze, szczerze mówiąc, z tymi wojownikami słońca, bo oni zabierają mi złoto, a ja wolę na pentagram przyzywania to wydać. Dlatego dawajcie mi tutaj dwadzieścia łuczniczek dodatkowych na front. Dawać mi drugą budowlę, żebym mógł szybciej tutaj ogólnie się tym zająć.
Zatem lecimy po kolei z tą całą armią. Również materiały mi się skończyły, mam pełno żywności, więc na te wszystkie bestie by się naprawdę przydało tutaj to powydawać. Również mi materiały lecą na wymianę na złoto, ale na razie jest to konieczne. I wiecie co, chyba jeszcze powiększymy może tą gospodarkę pod względem materiałów. Albo może przyporządkujmy po prostu więcej, żeby było. Dobra, tutaj powinien być zaraz ten pentagram przyzywania. Czego one w ogóle na front mi nie idą?
Duchy przodków mnie ochronią.
Brać się do roboty i dawać mi e, główną atrakcję. E, osiemset materiałów potrzebuję. Dobra, to czekajcie, bo chwilkę mi zajmie, zanim to znowu zbiorę. Ok, w porządku, udało mi się zebrać e, potrzebne surowce, a zatem stawiamy pentagram przyzywania e, od razu tutaj na froncie. Wyjątkowo sobie zabiorę farmerów generalnie e, z tych farm, e, ale tutaj nie zaszkodzi mojej tak naprawdę jakoś gospodarce. Zaraz sobie oczywiście to ogarniemy i szczerze mówiąc trzeba będzie przenieść gospodarkę pod względem materiałów w inne miejsce. Złoto tutaj naprawdę już się fajnie zbiera. I szczerze mówiąc może tutaj pykniemy jednak jakichś wojowników słońca, chociaż jest to powolna jednostka, ale bardzo groźna w walce wręcz. A zatem zrekrutować mi dwunastu tych wojowników. Ok, są łuczniczki i my tak naprawdę już się szykujemy do ataku na tą pierwszą bazę. Dawajcie mi jeszcze parę behemotów. jeden tysiąc żywności, ale zero złota. Chyba że jednak złoto tutaj kosztuje i coś mi się zbagowało. E, zaraz generalnie może złoto tutaj dojdzie i wszystko się opanuje. E, w każdym razie jeszcze dawajcie mi wozy dostawcze, bo one koniecznie będą mi tutaj potrzebne, a zatem trzy e, poproszę na front i zaraz ruszamy do ataku. Bestie piekielne już kończą się rekrutować. E, Behemoty szczerze mówiąc nie będą jeszcze teraz potrzebne, one na późniejszy etap generalnie mi się przydadzą. Tak, mogę już jednego sobie przyzwać, zatem lecimy i wywracajcie mi tutaj do farm.
Tylko praca i praca.
Dobra, i szczerze mówiąc myślę, że możemy sobie atakować, jak już tylko wozy dostawcze tutaj się znajdą. A zatem widzimy się za chwilkę. I szczerze mówiąc jeszcze mogę zacząć chyba technologię jakieś opracowywać. Znowu mam wszystkie nieopracowane, a to zawsze jakieś bonusy takie są, które z pewnością będą użyteczne. Dobra, a zatem poproszę wszystkie badania. Niech się tam w czasie rozgrywki oczywiście wszystko fajnie tutaj robi. Potencjał ludnościowy jest już niemal wykorzystany tak naprawdę, więc dużo już sobie tutaj nie porekrutuję. Trzeba ruszać po prostu do ataku z tym, co mam. Okej, w porządku, nadszedł czas na atak, a zatem lecimy, bestie piekielne, do ataku. Tak jest, puszczamy wszystkie jednostki praktycznie. Jakieś behemoty, no i są również tutaj strzelcy. Mam pełno naprawdę strzelców w tej mojej armii. Eee, zapomniałem generalnie o kawalerii <laughs> dużej ilości, ale to jeszcze myślę, że dojdzie w przyszłości w miarę możliwości. Eee, albo najwyżej zaraz tutaj pozabijamy parę jednostek własnych, żeby oczywiście e, zrobić to jak należy, ale e, na razie nie ma takiej e, też potrzeby. Dobra, lecimy. Szkoda, że zwiadowcy nie zrekrutowałem, no ale liczę, że jakiś tutaj widok będzie. Dobra, e, zaczynajmy w takim razie z nimi. E, najpierw usunąć ten fort, jest jakiś inkwizytor, już się tutaj wychylił, zatem pora ich pożegnać.
No i pora z nimi zacząć ostrzał. Dobra, fort zlikwidowany błyskawicznie. Yy, Inkwizytor również? Nie, jeszcze dobrze się trzyma. No to jest jednak um, wzmocniony taki gościu. Jest jakaś kolumna najemników, no to no to lecimy behemotem w takim razie. Yy, podciągnąć mi bliżej te jednostki. Tak jest, wszystko. Behemoty na front, dawać jeszcze jednego. Yy, one dopiero tutaj tak naprawdę się tworzą. Ale yy, na początek wystarczą, dobra. Tak jest, to powinno nie być nic trudnego generalnie, żeby ich pokonać. I tam mamy już jakąś zbrojownię, czyli już baza praktycznie na widoku. Dobra, Behemoth już wszedł do środka, a zatem lecisz z tematem. Jest trebuszet, bardzo chętnie sobie go przejmę. Dawajcie sukubusy, żadnej straży już praktycznie nie ma. Wszystko zlikwidowane, a nie, jednak coś jeszcze jest. No dobra, no to na Behemota pójdą. W takim razie do roboty z nimi. Tak jest, rozwal co się da. No, masz bardzo dużo życia, on ma bardzo dużo pancerza. A proszę mi przejąć oczywiście tą zabaweczkę, ona mi się tutaj bardzo przyda. I powystrzelać co tutaj jeszcze się da. W takim razie bardzo ładnie, moi drodzy wojownicy. Tak jest, trebuszet jest już mój, oby tylko go nie stracić za chwilkę. W głupi sposób.
Zatriumfuję!
I co? I baza ta za chwilkę zostanie puszczona z dymem, tylko powystrzelamy jeszcze co się da. Tak jest, dobra, yy, bardzo ładnie. I może ten trebuszet niech już też atakuje w sumie. Tak jest, wszystkim zbombardować, koszary zniszczyć behemotem. To jest też bardzo dobra jednostka przeciwko budynkom. W końcu zabiera sto pięćdziesiąt życia. I to takim całkiem szybkim młotem, <laughs> szczerze mówiąc, jak już podejdzie. I chyba cała straż została już usunięta, więc ta bitwa naprawdę bardzo łatwo poszło. Poszła. W takim razie podpalcie, co jeszcze się da, zniszczcie wszystko. Przegrupujemy się, no i ruszamy dalej, bo to jest tak naprawdę dopiero początek tej naszej kampanii wielkiej. Nie jestem pewien, wydaje mi się, że w tej misji nie zdążymy przejść misji, jak mówię. Raczej sobie końcówkę zostawię na taki krótszy materiał, ale to jeszcze zobaczymy generalnie, jak to wszystko będzie. Dobra, w takim razie zbieramy armię, no i ruszamy tak naprawdę już w stronę tej wioseczki rybackiej i w stronę tej mojej byłej osady, którą zbudowałem w poprzednim odcinku. Jeszcze tutaj wykończymy opactwo, zbierzemy jeszcze więcej behemotów, ponieważ więcej straży oczywiście jeszcze przed nami. Dobra, wykończ ich w takim razie i pięknie, widzimy się za chwilkę. Z tego co widzę, trebuszet namierzył mi chyba jakiś kolejny fort przeciwnika. Chyba na tym wzgórzu, tak mi się przynajmniej wydaje, zatem podprowadźmy jeszcze więcej bestii piekielnych i trzeba tutaj zwiadowców nająć, by generalnie się zorientować, co tutaj jest przede mną. A pamiętam, że przed Lovain jest naprawdę spora armia przeciwnika, która już dysponuje naprawdę potężnymi jednostkami, więc muszę być tutaj oczywiście na baczności. W każdym razie na początek zlikwidować mi ten fort, bardzo ładnie. I tutaj trzeba uważać na te jednostki przeciwnika.
E, ponieważ rycerze, żeby tam nie dorwały jakichś bestii piekielnych, a nie, oni się wracają na miejsce, dobra, bez problemu w takim razie. W takim razie e, zrównamy to z ziemią oczywiście przy okazji. E, jeszcze tutaj e, trzeba jakąś placówkę handlową od razu postawić w tym miejscu. Zastanawiam się generalnie nad wskrzeszeniem tej oczywiście bazy e, w tym miejscu, ale to jeszcze zobaczymy, jak to będzie. E, wiecie co, nie niszczcie mi trebuszeta. Po co? Przecież ja mogę go użyć tutaj jak najbardziej. Tylko gdzie te sukubusy?
Jak sobie życzysz, panie. Duchy przodków mnie ochronią.
E, tutaj są. Wojownicy Słońca tutaj pomalutku nadchodzą. E, wiecie co? Chyba nie przejmę żadnego trebuszeta, bo zgubi-, zapodziały mi się gdzieś sukubusy. W głupi sposób, szczerze mówiąc. Nie mogę je, ich zlokalizować. Tych naszych kobiet. A nie, tutaj je tutaj mam. Dobra, dobra, dobra. E, no dobra, może się jeszcze uda. E, czekajcie chwilę. Jeżeli nic głupiego nie zrobicie, to może jeszcze go przejmiemy. Tylko przydałoby się generalnie wykończyć tych najemników. Bo nawet jak przejmę tego trebuszeta, no to przecież e, ja od razu zostaną, przez te jednostki generalnie zostaną zniszczone.
Nie powstrzyma.
Oczywiście te machiny obleżnicze na wzgórzu. Dobra, <laughs> jednak nic z tego nie będzie. Trochę głupi pomysł, ale i tak mamy pełno generalnie machin tutaj obleżniczych, więc nie będzie tutaj żadnego problemu. Dobra, wykończcie w takim razie mi na tym wzgórzu każdego człowieka i najmujemy zwiadowców i pora się zorientować tak naprawdę, co nas czeka. Jeszcze lecimy behemotem, bo czemu nie? Stoją sobie jak idioci, więc to jest prościzna.
Nic nas nie powstrzyma.
I chyba by trzeba byłoby pomyśleć jeszcze nad demonami żółciowymi. Na pewno nie będę korzystał w tej misji już z pajęczych demonów, ponieważ one mi tak generalnie nie przypadły do gustu ostatnio. Więc behemoty, bestie piekielne, demony żółciowe, no i oczywiście te elitarne jednostki pogańskie. Dobra, wzgórze zdobyte, pora się tutaj zorientować, co na nas czeka. Wykryliśmy tutaj jakiś drobny patrol rycerzy oraz jacyś wieśniacy oraz tartak. Dobra, w porządku. Podprowadźmy w takim razie ciężką piechotę yy, moją.
Tak jest.
I tak, to są właśnie wojownicy słońca, dwadzieścia obrony, czterdzieści ataku, dwieście życia. Twarda jednostka naprawdę w walce wręcz, ale niezwykle powolna, jak widzicie. Więc no, tak naprawdę zanim oni coś zrobią, to <laughs> jeszcze chwilę generalnie tutaj zajmie. Okej. I szczerze mówiąc właśnie tak zastanawiam się, czy nie wskrzesić bazy. Eee, wiecie co, przestańcie mi handlować w ogóle w tym sklepie. Tak, bo jeszcze oczywiście wojownicy słońca mi nie doszli na front. Nie wiem, czy oni w ogóle zawalczą w tej misji, tak zaczynam się zastanawiać nad tą kwestią. Eee, pora już przestać generalnie produkować złoto, bo naprawdę mamy go strasznie dużo, a potrzebuję, szczerze mówiąc, bardziej materiałów niż złota.
Praca, praca, praca.
Eee, dobra, podprowadzić mi w takim razie tą ciężką piechotę. Strasznie wolno te jednostki mi się poruszają na tej mapie. E, jakoś generalnie teren mi tutaj nie sprzyja, bardziej chyba jest pod górkę z tego, co zauważyłem. E, ale mm, musimy sobie jakoś oczywiście radzić.
Okej, pora pożegnać te jednostki. Z tego co widzę, oni nawet nic nie robią, nie próbują uciekać, nie próbują walczyć, no ale teraz już nie mają wyboru. W takim razie proszę mi sprzątnąć ich jak najszybciej. To jest oczywiście masakra, ich sił, nie mają żadnych szans na wygraną. Jeszcze tych obywateli pozabijamy, bo czemu nie? I przydałoby się spalić ten tartak oczywiście. E, więc, e, albo zniszczmy go już bestiami piekielnymi, bo w sumie nawet bliżej stoją. E, I pora tutaj przegrupować moją armię, zebrać wszystko tak naprawdę do kupy i rozpocząć następny etap naszej wielkiej kampanii
Aby mnie tylko nie zaciukali, panie.
przeciwko patriarsze. Jeszcze tylko powybijajmy oczywiście tych wszystkich obywateli w tym miejscu. Tak jest, chyba wszyscy już zgładzeni. Jeszcze tą kobietę proszę ubić na dobre.
Zrobię to z największym pośpiechem, panie.
I tartak również już jest zrównany z ziemią. Superowa. Bardzo ładnie. Z mojej byłej bazy totalnie nic nie zostało, nie ma żadnych murów, jedynie ruiny wioseczki i, i stajni pozostały. Nie wiem, szczerze mówiąc, jak mówię, czy będę ją odbudowywał. Zobaczymy, czas pokaże. Dobra, wojownicy słońca tutaj są. No i pora zebrać tak naprawdę te wszystkie siły, czym ja tak naprawdę dysponuję.
Panie.
I pora wreszcie się rozejrzeć, co na nas tutaj czeka. Interesuje mnie dokładnie to miejsce. Tutaj jest y, armia już tuż przed nami, więc musimy być bardzo czujni. I ta bitwa nie będzie łatwa. I zastanawiam się, czy może lepiej y, poczekać jeszcze z tym atakiem i skombinować demony żółciowe, bo one by mi się przydały generalnie przeciwko tym jednostkom. Wiecie co, lepiej się tym zajmę, żeby ta bitwa po prostu poszła y, łatwiej. I trzeba postawić pentagram przyzywania w tym miejscu, w mojej byłej osadzie. Przy okazji jeszcze więcej technologii i szczerze mówiąc jakaś dodatkowa kawaleria jeszcze się tutaj przyda. Chociaż jak mówię, tutaj limit populacji już gra rolę, więc mm, czterech, szczerze mówiąc, może jakieś jednostki rzeczywiście tutaj trzeba wykasować. Strasznie dużo mam tych wieśniaków, trzeba by tutaj pożegnać niestety kilku, kilka, kilku z tych obywateli, a zatem proszę ich zlikwidować, tak jest, dawać mi więcej potencjału wojskowego, od razu mogę więcej tutaj zrekrutować tej kawalerii, która będzie oczywiście bardzo istotna. I dawać pentagram przyzywania nowy, nie, bo musimy jeszcze poczekać oczywiście na materiały, no bo nie najlepiej to zorganizowałem jak zawsze. Chociaż przed postawieniem nowego pentagramu przyzywania, zobaczcie, odkryłem sobie zupełnie nową bazę przeciwnika. A zatem, szczerze mówiąc, można się nią zająć, zanim tak naprawdę ruszymy jeszcze na nasze kolejne cele. I rozpocznijmy w tym momencie oblężenie tej bazy. Oni nawet chyba są takimi kretynami, za przeproszeniem, i nic nie robią. I ten trebuszet mam nadzieję, że sobie oczywiście tutaj jeszcze zwinę. Dobra, lecimy z wozami dostawczymi, trzymać sukubusy mi również. Oni rzeczywiście się nie ruszają z miejsca, więc nie powinno być żadnych problemów, to będzie przyjemność z tego, co tutaj robimy. Podprowadzić mi tutaj strzelców moich.
I oczywiście e, zniszczyć to wszystko jak najszybciej. Na kawałki. Nawet chyba behemoty nie będą potrzebne generalnie w tym momencie. Jak najbardziej te jednostki, którymi tutaj dysponuję, w obecnej chwili się nadadzą. Dobra, piękny ostrzał, tak jest, ale pięknie. Naprawdę mam tutaj już niezłą siłę ognia, mam nadzieję, że będzie użyteczna w tej istotnej bitwie i w wielu jeszcze następnych. I trebuszecik proszę, albo wiecie co tam jeszcze, jak coś rycerze są, więc spokojnie jeszcze może z tym ruchem. Bo boję się, że jeżeli przejmę trebuszet, to oczywiście zostanie zniszczony. Więc właśnie ilu jeszcze jest tutaj tych rycerzy? Niewiele, dobra. Niewiele, ale troszeczkę mimo wszystko dużo. <laughs> Jak na ten trebuszet. Dobra, powystrzelać wszystko. Spróbuję, zaryzykujemy w takim razie. I może jeszcze tego rycerza, żeby się nim zająć tutaj. Dobra, ładnie, wycofać to. Oni chyba się nie ruszają rzeczywiście z miejsca, są takimi kretynami. Dobra, no to skoro się dadzą tutaj wybić, to nie ma żadnego problemu. E, dawać bestie piekielne e, do ataku na ten następny forcik. I zaraz puszczamy tą bazę oczywiście tutaj z dymem. Jeszcze wykryłem taki jeden forcik e, w tym miejscu dokładnie, ale chyba nim się już nie będę zajmował, bo generalnie mi się nie opłaca cofać akurat w to miejsce. E, tam nie ma żadnej bazy, skąd oni chyba mogą rekrutować jednostki, więc nie powinno być jakichś problemów generalnie z tym miejscem. Niech już sobie tam e, żyją w spokoju. A jeżeli ktoś mnie stamtąd zaatakuje, to bardzo szybko oczywiście zmienię swoje nastawienia. E, no bo jak tutaj bywa. Dobra, mm, może jednak podprowadzimy te behemoty, ja sam nie wiem. Już mamy e, dwa trebuszety, trochę bestii piekielnych, więcej demonów żółciowych, dem- materiały zaraz mi się tutaj nazbierają. Kawaleria również doszła, więc to się układa całkiem e, interesująco. Dobra. W takim razie nie odpuszczać im, wojownicy. Jeszcze zlikwidujemy, co tutaj się da tak naprawdę. Wozy dostawcze proszę mi tutaj podprowadzić. Tak, wszystkie trzy oczywiście przy trebuszecie. A nie możecie oczywiście towarzyszyć tym jednostkom, którym chcę. No bo przecież nie może być tutaj po mojej myśli jakoś dzisiaj.
Łatwo wam mówić, panie.
No i dobra, za chwilę widzimy się. Tak i tak nie będzie nic ciekawego na razie. Zwykłe bombardowanie i palenie. Okej, bardzo ładnie, baza zrównana z ziemią, farmy pozostałe oczywiście również tutaj płoną, a zatem pora zorganizować tą moją oczywiście armię i trzeba e, rekrutować demony żółciowe, no i szykować się tak naprawdę na tą armię. I kiedy zniszczymy sobie tą armię, myślę, że na tym możemy skończyć dzisiejszy materiał, a zatem widzimy się za chwilkę. Wiecie co, pentagramu przyzywania e, nie postawiłem, ale wreszcie udało mi się postawić ołtarz ofiarny, czyli wygląda na to, że zadziałała ta opcja, super. E, ołtarz ofiarny oczywiście daje nam możliwość przyzwania e, tego diabła całego, ale również ulepszy nam jeźdźców oraz ulepszy nam specjalne łuczniczki świtu, czyli łuczniczki pogańskie będziemy mieli, łuczniczki słońca. Zaraz zobaczycie, jak to wszystko wygląda.
Okej, ołtarz ofiarny wybudowany. I aby przyzwać Abdona, to muszę mieć czterysta złota, więc znowu będę musiał się zająć tą kwestią, ale mamy za to łuczniczki słońca, które mają trzydzieści trzy ataku ostrzałowego, plus dziesięć do technologii oczywiście, czyli w sumie czterdzieści trzy. I mamy ciężkich jeźdźców, sto osiemdziesiąt życia, trzydzieści dziewięć ataku z tymi bonusami. Wiecie co, nie chce mi się szczerze mówiąc czekać na te demony żółciowe, zaryzykuję, uważam, że jestem w stanie pokonać tą armię, a zatem zaczynajmy z nimi tutaj potyczkę, podprowadzić mi zwiadowcę i zobaczmy, co tam na nas czeka. Najemnicy, e, kolejny fort, dobra, zaraz się tym zajmiemy. Z tego co pamiętam również, e, patrzcie na to, są akerbuzerzy, piknierzy niebiańscy, rycerze, akerbuzerzy, inkwizytorzy, e, zatem będzie tutaj ciekawie. Ale my mamy tutaj fajny naprawdę teren, jesteśmy na górce.
Podążę tą ścieżką.
A zatem e, już ich koniec jest bardzo bliski. Tak jest, zatem zaczynajmy w takim razie tymi wszystkimi jednostkami behemotów nie będę rzucał. Szczerze mówiąc, to jest robota dla ostrzału, myślę, że najlepsza. No i jeźdźcy będą tutaj czekać. Dobra. E, widzę, że oni są tak głupi i chyba dadzą się powystrzelać, ale to będzie masakra tych akerbuzerów, dobra. W takim razie pozabijać ich wszystkich, oni nic nie robią, rzeczywiście. Nie wiem, czy to się zbagowało coś. Sam nie wiem. Dziwna ta strategia naszego przeciwnika, muszę przyznać. No ale w każdym razie, skoro oni tak chcą walczyć, no to chyba nie jestem w stanie zbyt wiele na to poradzić. Dobra, zlikwidować to opactwo w takim razie bestiami piekielnymi. Zaraz zobaczymy, czy się ruszą, jak podprowadzę jakieś behemoty. No szczerze mówiąc, chciałem tutaj fajną bitwę z wami rozegrać. Szkoda, że szybko zepsuliście wszystko, całą zabawę. No ale niestety nie na wszystko najwyraźniej mam tutaj wpływ. No dobra, to w takim razie co, powybijamy. O, jednak się ruszyli, bo podszedłem wreszcie za blisko tymi łucznikami. No dobra, przynajmniej coś nam zrobią. W każdym razie powystrzelać jak najszybciej. O wszystko, no i puszczamy behemoty. Kolejny trebuszet oczywiście mi się tutaj przyda. Chociaż ten inkwizytor może mi czary tutaj blokować, więc przydałoby się najpierw go zlikwidować.
Skoro tak
Yy, dobra, powystrzelać rycerzy w takim razie. Wojowników słońca podprowadzimy bliżej. I na pentagram przyzywania również trzeba by tutaj poczekać. Więcej złota potrzebuję, więc tym się generalnie zajmie. Na czas generalnie pomiędzy tymi dwoma odcinkami.
podążę tą ścieżką.
No i naprawdę, szczerze mówiąc, spodziewałem się tutaj dużo lepszej masakry, generalnie ciekawszej walki, no ale ten przeciwnik nic nie robi. Coś się zbagowało najwyraźniej, albo nie wiem, szczerze mówiąc, co tutaj się stało.
Skoro tak
Dziwna naprawdę sytuacja jak dla mnie. W każdym razie te dwie machiny oblężnicze sobie zaraz tutaj przejmiemy, powystrzelać jeszcze tych rycerzy. No, tam nawet są jeszcze jacyś rycerze niebiańscy. No naprawdę pełno jednostek i był potencjał naprawdę na ciekawą walkę. Tutaj się niestety myślę, że wszyscy rozczarowaliśmy.
W każdym razie wykończmy ich w takim razie i te dwie zabawki jeszcze proszę do mnie. Będziecie mi tutaj potrzebni na ostateczną bitwę. I może przynajmniej te behemoty zajmą się tym szykiem, a zatem puśćmy to wszystko. Dobra, zaraz trebuszet będzie nasz i drugi też oczywiście będzie nasz. Na to liczę. O, są również działa, okej, ale są również jakieś blokady magii. Dobra, przynajmniej mam nadzieję, że tutaj coś zrobimy tymi behemotami. A zatem lecimy cztery potwory, tak jest. I to będzie masakra zaraz tego szyku. Dobra, od nie odpuszczać im, nawalać ich. No i okej, chyba już zaraz pęknął, tak jest. No, cztery behemoty to naprawdę masakra jest. Ale chyba jeden zaraz nam padnie, więc będziemy musieli oczywiście go uzupełnić. No, niestety jeden padł. E, podpalić mi to proszę również. I podchodzimy bliżej. E, może da radę jednak tą zabawkę. O, już przejęliśmy tą zabawkę, super. Tutaj jest w ogóle cała baza tak naprawdę przeciwnika. Jeszcze przed tym miastem Lovain. Zanim my to w ogóle zlikwidujemy, to jeszcze ogólnie chwilę nam to zajmie. Ale już naprawdę jesteśmy coraz bliżej tego Ichtiusa Granitasa. Więc tylko tak dalej. Może jeszcze jakieś działa generalnie tutaj przejąć, bo czemu nie? Chociaż jest tutaj ten biskup, więc przydałoby się go najpierw ustrzelić. I oczywiście behemoty trzeba uzupełnić, również całe złoto. I przyszykować tak naprawdę interesujący odcinek na następny raz. Dobra, jeszcze przejmijcie mi jakąś zabawkę, ponieważ chcę mieć na ostateczną bitwę. Może udałoby mi się to działo zdobyć, naprawdę chciałbym go użyć. Trochę jednostek ze ścieżki technologicznej zawsze się tutaj przyda, tak jest. Dzięki za bombardę w takim razie i to zlikwidowaliśmy. A zatem odpalamy proch i prosto w tą wioseczkę. I szczerze mówiąc myślę, że na tym możemy skończyć dzisiejszy odcinek, a w następnym odcinku myślę, że już finał Warrior Kings pod względem ścieżki pogańskiej, przywoływanie diabła, Karlem Agnus, no i ostateczny szturm na Patriarchę, więc w tym odcinku następnym z pewnością będzie się działo. Trzymajcie się moi drodzy, hejka!